Dzisiaj chcę wam pokazać kampy w Modern Warfare. To z mapki pierwszej teraz. To zaczynamy. Pierwsza kampa. Możemy wskoczyć tutaj. A stąd przeskoczyć tu. I to jest ładny widoczek. Kampa druga. O, tu jest też fajna miejscówka. Ale kampa druga jest tutaj. Wchodzimy sobie tutaj. Czyli możemy albo tam ściągać ludzi, albo tutaj wychodzących z bunkra, lub tam. Kampa trzecia. Też przydatna. Możemy ściągać ludzi o tu. Jak sobie biegną. I jeszcze jedna fajna miejscówka. Przykucnąć. I jest git. To teraz może w tą stronę. O. No to chyba wszystko będzie. O, tutaj jeszcze. Możemy ściągać ludzi tam, wychodzących. No. To chyba wszystko. Zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału.